Cześć, cześć, kolejny tydzień, kolejne wyzwanie. W zeszłym tygodniu był film z grawerką. Chyba tak. Chyba o tym urządzeniu żeśmy rozmawiali. A teraz jeszcze na tej grawerce działamy, na toce i robimy wyjątkowy prezent dla kogoś. Gitara już wycięta, a teraz się wypalają. Napis się wypala, o właśnie. A, no i w ogóle to słuchajcie, to witam Was w kolejnym odcinku na kanale CCZ Czas Coś Zrobić. Ja jestem Marcin i jedziemy z kolejnym tygodniem. Hej! Dobrze, słuchajcie, tam się wypala. A tu się coś dla żony robi. <laughs> A ja w międzyczasie skleiłem coś takiego. To było na tej grawerce zrobione. Grawerce? Laserze, no. Co tu dużo mówić. No, jakby ktoś takiego coś potrzebował, to jest taka wersja beta, nie? Alfa, beta. Próbna. Co prawda czarny, może kolorowy. No, takie coś wyszło. Całkiem sympatyczne, więc może będzie więcej, trzeba coś takiego zrobić. Może bliżej świąt? Może ktoś mi się lubi. Dobra, wracając jeszcze do tematu, dawno mnie nie było. Są wakacje, jakby oglądalność też spada, ale trzeba wrócić, porobić. Będzie kilka projektów, ponieważ mam zamówienia specjalne. Ktoś gdzieś tam wyszukał, ktoś poprosił, ktoś polecił. Tak jest właśnie z tym, co się tam wypala, z panem Darkiem. 50. Robimy pewną rzecz. No to możecie sobie zerknąć, jak to wygląda. No właśnie, a co tam u was, jak tam wakacje? Piszcie, komentujcie. I jest jeszcze jedna myśl, ale to potem. Właśnie potem, bo przyszło coś mi do głowy dzisiaj, ale to jak troszeczkę się ciszy tutaj zrobi, to wam coś powiem, właśnie coś spytam. O! Słuchajcie, dobra. Wycięty Darek, znaczy się tak. Nie wiem, czy wam mówiłem. Gitarka, która idzie mniej więcej tak. Będzie przyklejona. A tu Darek jest wypalony. O 50 lat Darek. Przepraszam, teraz szlif. Przyklejanie. Lakier bezbarwny. No i tyle na dzisiaj. A wiecie, która godzina jest, jak ja tak kręcę? Wiecie? To ja wam powiem. 23:10. Jest sobota w ogóle, nie?
No, to miłego oglądania.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go.
Dobra, Darek pomalowany, zostawiamy do wyschnięcia. Tak naprawdę, słuchajcie, no do pół godziny i Darek będzie gotowy. Słuchajcie, Darek dosycha, już jest prawie suchutki. Tak się... O, tak będzie lepiej. Tak się prezentuje. Co sądzicie? Mi się podoba. No, powiem wam, że główka pracuje. Dobra, powaga. Kurde, nie, taka uwaga ode mnie. Nie malujcie na stole, który oszczędzacie, uważacie, że jest fajny, że może się przydać do innych projektów. No, musiałem rozpuszczalnikiem jechać, bo sobie sprayowałem na stole od Wolcrafta i trochę go szkoda. No właśnie. Także albo papierem przykryć i dopiero malować, albo jakąś folią. A ja tak, wiecie, szybko, szybko. To tam psiknę, psiknę, gazetkę sobie położyłem. No. A, no i słuchajcie, miałem wam powiedzieć, bo mam pomysł, ponieważ mam coraz więcej narzędzi, coraz więcej grawerek i coraz bardziej się nie mieszczę. Mam pomysł na współpracę, bezpłatną współpracę, jakby może ktoś, jakiś architekt tutaj ogląda, może ktoś potrzebuje zrobić pracę licencjacką na podstawie tego oto bałaganu. Potrzebuję zrobić przearanżować ten warsztat, tak żeby mieć 3 grawerki gdzieś tam. Może jakąś taką szafę zbudować, no nie wiem, nie narzucam, natomiast chciałbym wykorzystać jak najwięcej elementów, które już mam gotowych, czyli te stoły jeżdżące i tak dalej, i tak dalej.
No, także ja chyba nakręcę oddzielny film o tym, słuchajcie. Ale jakby ktoś się zgłosił już teraz może, to może jakaś seria dodatkowa by powstała z tego tytułu, więc... Co o tym sądzicie? Zostawcie komentarz. Wiem, bałagan, czasu nie ma, ale no, posprząta się, posprząta się jeszcze. Kurde, muszę kwiata wyciąć żonie ze sklejki, ale może jutro. Chociaż już tak trzeci miesiąc mówię, może jutro. Więc dobra, będę ogarniał, a wy już tam sobie pomyślcie i zapraszam was do dalszej części filmu. A co jeszcze właśnie do przemeblowania warsztatu, to no mówię, oddzielny film, jakąś rolkę na Instagrama. Niech to się niesie, może będzie jakaś seria, a może będzie ktoś potrzebował, może ktoś będzie miał pomysł, jakby może będzie chciał się wystąpić u mnie, w małym kanale, co prawda, ale a może jakiś taki poważny architekt typu Krzysztof Miruć albo ktoś, albo Dorota by wpadła do mnie. Co o tym sądzicie? Jak myślicie? No, także. No, oglądajcie dalej. O hej, hej, słuchajcie, kolejny dzień, kolejny tydzień tak naprawdę. Wiecie co, mam problem z tym urządzeniem, bo tu mam Windowsa 7, on jest pod dziesiątkę. I chyba muszę sobie drugi komputer sprawić, ale chciałem sobie zrobić, wam pokażę, samolocik. Start. Myślicie, że wyjdzie? A włączę wam timelapse'a, oglądajcie.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best.
Dobra, słuchajcie, ten odcinek będzie chyba nudny, ale może na koniec wam pokażę, co sobie zakupiłem. Właściwie kupiłem dwie rzeczy.
Maskę. Mam nadzieję, że z oczy przetrwają, bo ona kosztowała 100 parę złotych, więc może być słabo. Tu też jest maska. Ale sobie taki sprzęcik kupiłem, słuchajcie, za jakieś niecałe 400, nie? Zobaczymy, co to będzie warte, do czego się to nada. Myślę, że w kolejnym odcinku zobaczycie, tak? Jak sobie uczę się spawać, słuchajcie. Bo tego nie umiem, nigdy tego w życiu chyba nie robiłem. Więc no zobaczymy, czy się nauczę. Mam nadzieję, że sobie krzywdy jakiejś większej nie zrobię, słuchajcie. Przepraszam, tak sobie rozpakuję, bo tak, no, instrukcja, nie? Sobie ten, no, jakby to powiedzieć, chcę zobaczyć, co nabyłem. A, tu są końcówki, że można spawać chyba tą. Normalnie tym. Jak to się nazywa? Kuźwa, zapomniałem. Taki specjalista i zapomniał. Elektrodą, o właśnie, elektrodą. Małe, śmieszne urządzenie. No zobaczymy, co to jest warte, słuchajcie. No tak naprawdę myślę, że jak na początek to nic lepszego nie potrzebuję. Haha, myślałem, że chociaż drut spawalniczy tutaj dadzą, ale tu widzę, że tu nic nie ma. Dobrze sobie kupiłem. No dobra. Może w kolejnym odcinku zobaczycie, jak coś tam próbuję sobie spawać. Tym oto takim urządzeniem. Muszę sobie poczytać, popatrzeć. Dobra, ja nie zanudzam was. Powiedzcie, co sądzicie o tym, czy to badziew, nie badziew, chińszczyzna, czy inne coś tam. I o właśnie, napiszcie jeszcze, co można by Coś tutaj ogarnąć, w sensie z tym... Znaczy ja tu nie będę spawał, umówmy się, bo za dużo drewna jest tutaj, to w garażu będę się tym bawił. Ale no, powiedzcie mi, jak się najłatwiej nauczyć spawać. Mam jeszcze te takie trójkąciki magnesowe, żeby coś tam kąta trzymało, ale no, będę się uczył. Może jakieś projekty, zobaczymy, może coś handlujemy. Zobaczymy. Teraz pokażę. Wiecie, wyzwanie z wyzwaniem, życie życiem, trzeba się bawić, za krótkie jest. No. Także trzymajcie się następnego i zostawcie jakiś komentarz, bo jak kuźwa nagrywam te filmy, a wy chyba macie to w... no. Chociaż jakieś 1, 2, 3 komentarze, nie wiem, nie rób olej, spadaj człowieku, i tak nic cię nie ogląda. A wy tylko tak obejrzycie jakieś tam 15 łapek na 1000 czy 2000 oglądających. No, dobra. Nara.